Dobry wieczór Państwu. Miło mi Państwa widzieć w tak miłej oku liczbie. Szanowni Państwo, ten konkurs to było faktycznie dla nas duże wydarzenie. Wydarzenie dlatego, że na nasz apel o nadsyłanie filmów o tematyce tańca, na, na nasz apel odpowiedzieli ludzie właściwie z całego świata. Przysłano do nas fantastycznych czterdzieści osiem filmów. Jurorzy, którzy pracowali oglądając i oceniając tę pracę, to Krzysztof Gradowski, Zofia Rudnicka, Wojciech Druszcz, Bogusław Hynek. To są ludzie, którzy zawodowo y, są czynnymi reżyserami, choreografami, filmowcami, fotografikami i pracownikami naszego centrum. Mówię o Bogusiu Hynku, który oczywiście jak zwykle za kamerą, ale za ten konkurs odpowiadał. Bardzo Ci, Bogusiu, pięknie dziękuję. I to też jury podjęło trud obejrzenia i ocenienia tych prac. W większości jury pochodzi z, ze Stowarzyszenia Autorów ZAiKS. To stowarzyszenie patronuje dzisiejszemu przedsięwzięciu konkursowemu, patronuje całemu konkursowi, a mam zaszczyt, zaszczyt zaprosić na scenę prezesa Stowarzyszenia Autorów ZAiKS, profesora Janusza Foglera. Zanim oddam głos panu prezesowi i wręczymy nagrody, poproszę o przeczytanie opinii jurorów.
A więc jurorzy wyrażają uznanie dla organizatorów konkursu za zaproszenie do udziału wielu interesujących propozycji filmowych oraz umożliwienie pracy komisji konkursowej w dogodnych dla niej warunkach. Rzecz jasna różnorodność filmów konkursowych, ich w większości wyrównany wysoki poziom wymagały od członków jury wnikliwej i drobiazgowej oceny. Poza tym jury, nie zwiększając puli środków przeznaczonych na nagrody, postanowiło przyznać trzy pozaregulaminowe wyróżnienia, promując określone wartości składowe przedstawionych utworów filmowych.
Dajmy głos jeszcze panu prezesowi.
Oczywiście.
Panie prezesie, ja panu muszę tak publicznie podziękować, ponieważ z takim przychylnym bardzo nastawieniem spogląda pan na to, co się dzieje w Mościcach, na to, co robimy i zawsze możemy liczyć na takie bardzo ciepłe spojrzenie i bardzo ciepłą opinię, no i na pomoc ZAiKS-u w naszych artystycznych działaniach. Bardzo dziękuję.
Dobry wieczór. Ja również dziękuję, ale sami Państwo widzicie, jak można odmawiać tak wspaniałym szefom tak wspaniałych placówek. W związku z tym, że w ZAiKS-ie jest zarówno sekcja filmowa, jak i fotograficzna, jak i choreograficzna, wszyscy twórcy tam skupieni, Z ogromną chęcią wzięli udział w pracach jury oraz ZAiKS jako organizacja bardzo chętnie wspierał, będzie wspierał i z przyjemnością przyjeżdżał do Tarnowa i do Mościc.
To ja tylko Państwu zdradzę jeszcze jedną tajemnicę, że pan Janusz Fogler z Tarnowem związany nie jest, jest nie od dziś. I to takimi y, przyjacielsko-kulturalnymi więzami. Dobrze mówię? Dziękuję. Szanowni Państwo, przejdziemy może faktycznie już w tej chwili do wręczenia nagród, ponieważ laureaci w ogromnej części są z nami, przyjechali. No i zaczynajmy od wyróżnień.
Wyróżnienie numer jeden przyznano pani Gabrielle Lancer za film pod tytułem Stronger. Za twórcze, bardzo prosimy ją na scenę wraz ze swoją towarzyszką, aktorką, tancerką, Polą Martą Nagel. Bardzo prosimy, ladies. Za twórcze rozwinięcie środkami teatru muzycznego klasycznego utworu Augusta Strindberga pod tym samym tytułem.
Uh, so as we talked before, your work uh, is quite different from John's, and it's very feminine, very emotional, and uh, mm, it is obviously uh, about different approach toward movement.
Okay, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so uh, would you please tell me, are you a movie director or you a choreographer?
Both.
Tak, jestem zarówno choreografem, jak i e, reżyserem.
<laughs> um, I, um, I, I, I come from a background in choreography. I've been choreographing my entire career.
Mm. E, Ja wywodzę się ze świata tańca, zajmowałam się przede wszystkim choreografią przez wiele lat.
Uh, but I've always been interested in combining dance and theater and telling, uh, telling stories on stage, combining movement and word.
Zawsze jednak byłam zainteresowana, połączeń, zainteresowana połączeniem sztuki tanecznej i teatru e, i tego, w jaki sposób można pracować na scenie ze słowem.
And uh, finding a, ba- a balance of how actually how little can I say and how much can I show through a gesture and emotion.
I zajmowałam się poszukiwaniem równowagi między gestem i słowem, zastanawiając się, na ile dużo muszę powiedzieć, a na ile dużo mogę pokazać.
Um, and it was, it was quite by chance that I started filmmaking. I um, was working on a project, and when I realized when I got behind the camera, I um, was very, very excited, very, very excited because it really, um, I was able to capture um, the, the nuance of emotion in, a, in, a, in the dancer's face and in their body. And um, so this was very exciting to me that I could, you know, di- really direct the audience's eye to what I wanted them to see.
I ten kontakt z filmem, z kamerą był, wypadł troszkę przypadkowo. Niemniej jednak, kiedy zobaczyłam taniec i choreografię wokół kamery, zdałam sobie sprawę, że to jest chyba narzędzie dla mnie, dlatego że ono było w stanie pokazać to, czym ja wiele wcześniej byłam zainteresowana, czyli emocjami, tego, tym jak twarz e, aktora, tancerza e, mm, oddaje to, co zamierzam na scenie.
Drugie wyróżnienie Lombard Twins z U S A za film Free Expression, za podjęcie niezwykle ważkiego tematu poszukiwań własnego rodowodu artystycznego oraz perfekcyjne wykonanie partii tanecznych. Niestety nie ma twórców tego filmu z nami, ale nagrodźmy ich brawami.
I trzecie wyróżnienie przyznano zestawowi czterech filmów Trenutek Vročice zgłoszonych przez studio Arkadena w Słowenii, filmów poświęconych Akademii Tańca. Za wysoki poziom artystyczny zróżnicowanych tematycznie filmów. Warto tutaj też mocno podkreślić bardzo kunsztowną aranżację scen tanecznych. Przedstawicieli tego studia też niestety nie ma z nami i również bardzo proszę o gorące brawa.
Trzecie miejsce jury przyznało filmowi Aegis Michała Ratajskiego z Polski, którego kunszt reżyserski wspania-, wsparty doskonałą pracą kamery unaocznił nam, iż ukazany w opustoszałym wnętrzu taniec dwojga wykonawców jest w stanie przekazać magię wspólnie przeżywanych uniesień, rozterek i rozłąki. Zapraszamy przedstawicieli Urszulę Pociepę i Michała Pawła.
Michał Ratajski, który jest głównym pomysłodawcą tego, znaczy jest tancerzem i dlatego zrobiliśmy, to jest mój przyjaciel i stwierdził, że po prostu szkoda, żeby się układ zmarnował, a że mam już jakieś doświadczenie i pracowałam przy filmach, stwierdziliśmy, no zróbmy to. No i tak trochę już kiedyś zrobiliśmy jedną rzecz, drugą i tak trochę to się rozwija już w tym momencie, mamy pomysły na, na kilka następnych. Także to jest taki w sumie bardziej przyjacielski układ, przez co też myślę jakby... Um, bardziej emocjonalny. To, co wychodzi, jesteśmy z tego bardziej e, może zadowoleni, a nie przejmujemy się jakby takim może profesjonalizmem albo... I Michał znalazł ten festiwal, dlatego tutaj trafiliśmy, także nam jest niezmiernie miło i <laughs> zaskoczeni jesteśmy trzeciego miejsca. I myślę, że to jest taki jakby taki pozytywny kop, żeby robić to i że to dobrze wychodzi.
Nagrodą drugą jury postanowiło uhonorować Morteza Basravi z Iranu za jego dwa przedstawione w konkursie filmy Body and Structure Talk i Body and Painting. W uzasadnieniu czytamy: filmy Morteza Basravi, aczkolwiek każdy z nich podejmuje osobny temat człowieka pośród pierwotnych struktur oraz człowieka wobec dzieła sztuki, stanowią niezwykle odkrywczy wkład w obrazowaniu uniwersalnych dążeń ludzkich.
You have a, mm, a very, very good and nice city.
Mosroba chciałby powiedzieć, że Tarnów jest bardzo miłym miastem. <laughs>
Uh, mm, I'm uh, I'm a sculptor and uh,
I, i jestem rzeźbiarzem.
and uh, very like uh, uh, mm, mm, perform performance and dance and uh, uh, want uh, compare uh, to um, um, mm, sculpture.
I swoje przedstawienie, swój film buduję również sięgając właśnie do swojego doświadczenia rzeźbiarskiego.
Uh, my uh, my performer uh, uh, working uh, uh, in fact uh, in my my sculpture.
Mhm.
Yes.
I tak naprawdę tancerze, którzy pojawiają się w moim obrazie, traktowani są przeze mnie jak żywe rzeźby.
Państwa i nagroda pierwsza konkursu filmowego przyznana filmowi American Overture w reżyserii Johna T. Williamsa ze Stanów Zjednoczonych. John T. Williams. Jeśli przyjmiemy, iż film jest sztuką polifoniczną, a jego profesjonalne edycje wymagają odpowiedniego połączenia obrazu, muzyki i efektów, to American Overture jest tego doskonałym przykładem. Nagrodzony pierwszą nagrodą film to kolaż ukazujący w surrealistycznej formie wartości, które legły u podstaw projektu nazwanego Ameryką. John
So background, basically. Um, it's interesting. I went to film school at San Francisco State University.
E, więc doświadczenie e, Johna e, opiera się przede wszystkim na jego edukacji w szkole filmowej.
And I originally wrote my final film uh, as a typical narrative with char- characters and dialogue.
I y, przygotowałem film dyplomowy, który był filmem fabularnym, opartym na dialogach.
I'm terrible at writing dialogue.
E, A jestem bardzo kiepski w pisaniu dialogów.
So I thought to myself, for some odd reason, maybe I can communicate this story just through movement, through dance.
Więc pomyślałam sobie, że być może jestem w stanie przekazać tą swoją historię innym językiem, na przykład ruchem. Tips?
Oh, tips. <clears throat> Yeah.
Two.
Two. You know, uh, okay, so I've been to a lot of film, a lot of dance film festivals. I've seen hundreds of dance films.
Więc ja wziąłem udział w bardzo wielu festiwalach e, o filmów tanecznych. Naoglądałem się ich całego mnóstwa.
And the one thing that I would stress, if possible,
I jedną rzecz chciałbym podkreślić, jeśli to możliwe.
is to please try to tell a story or have something to say.
Mhm. Więc przede wszystkim e, upewnijcie się, to jest apel do twórców e, e, polskich, upewnijcie się, że macie historię do opowiedzenia.
I was just saying that.
Yeah.
Oh, you were?
Yeah.
Yeah. <laughs> Very good.
<laughs> Bardzo dobrze zatem.
No, it's, it's so true. Because, yeah, because dan- dance is not, uh, uh, film is not just there to record dance.
Ponieważ film nie jest środkiem służącym po prostu do zarejestrowania ruchu tanecznego.
It, it's a story in its uh, medium of itself. And the, the second thing, uh, it would be nice to be extremely creative, to really do something different and take, take the risk.
A druga rzecz. Hmm. E, trzeba mm, naprawdę e, postawić na twórczość, być e, twórczym, podejmować ryzyko.
Jury przyznało również nagrodę specjalną w wysokości pięciu tysięcy złotych Ufundowaną przez Stowarzyszenie Autorów ZAiKS, a noszącą imię Bogusława Wojtowicza. I tę nagrodę jury przyznało Pawłowi Łukomskiemu, oczywiście z Polski, za zestaw czterech prezentowanych w konkursie filmów. Noszą one tytuły Burn, Glitch, Little Park Story i Zamknij oczy. Rozumiem, że jest twórca z nami? Paweł Łukomski jako jeden z nielicznych twórców filmów konkursowych stara się w każdym swoim utworze podkreślić prawo do niezależności i eksperymentu, nie uciekając się do ogranych przestrzeni, takich jak stare mury pokryte niekończących się, niekończącą się plątaniną graffiti, pustymi halami fabrycznymi czy płaskimi dachami wielkomiejskich zabudowań, znajduje dla każdej z prezentowanych sytuacji, anegdot czy metafor własne, niepowtarzalne dekoracje wtopione w otaczającą bohaterów cywilizację. Jeszcze raz gorące brawo.
Filmy o tańcu w Polsce kręci się coraz łatwiej. E, w pewnym sensie. E, to jest tak jak z internetem chyba, że, czy z YouTube'em, że otworzyło nam to pewne wrota i, i wlało się dużo fajnych rzeczy i dużo złych rzeczy. Generalnie wlało się dużo i teraz trzeba to przesiewać. E, dostęp do kamer, dostęp do aparatów cyfrowych, dostęp do komórek, które potrafią kręcić, nazwijmy to przyzwoite filmy. E, oparcie wszystkiego na pomyśle e, jakimś sensownym pozwoli też wybrnąć z części jakichś tam usterek technicznych. E, spowodowało, że tego jest dość dużo. Natomiast problem chyba polega na tym, że o ile samych filmów tanecznych jest multum, o tyle filmów tanecznych, które mówią o czymś więcej niż pokazują zdolności fizyczne, czy zdolności ruchowe, czy motorykę jakąś tam szeroko pojętą, jest niewiele. Jakby za tym tańcem często niewiele idzie i, i tak naprawdę jakby dziewięćdziesiąt procent tego, co ja widzę, To jest taki demo reel albo show reel tancerza. I, i tam mamy pokazane najlepsze sety, tam mamy pokazane najlepsze figury i to jest super, to jest fajne i to, to, to też się broni, to często jest oparte na fajnym pomyśle. Natomiast ja osobiście yy, szukam troszeczkę czegoś innego, bo fajne jest to, że tańcu można opowiedzieć historię. Wydaje mi się, że najfajniejsze jest to, żeby szukać i kopać w tańcu yy, po to, żeby wyciągnąć jakąś historię i, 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 i nie tańczyć tylko po to, żeby tańczyć, tylko tańczyć, żeby coś opowiedzieć, bo jeśli to ma jakąś dodatkową płaszczyznę, to wtedy jest warte opowiadania, warte sfilmowania i, i, i warto, przede wszystkim warte oglądania, warte, warte kopania w tym, no, wyciągania jakichś rzeczy i wartości.